Tworzenie włóczni. Aha. Nie gadaj, że można wtedy szybciej zdobywać te ryby. Barber jakiś. Ja nie mogę, ta gra jest na pewno dłuższa niż myślałem. Krucha włócznia. Ej, ale spróbowałbym. Yy... Gdzie ja mam to włócznie? Ekwipunek, halo. Torba z wyposażeniem. Przynęty, latarnie. Włócznie, wyposaż. Ej. To teraz mogę iść tam, gdzie ryby. O, w sumie tutaj też są ryby. A, muszę klikać. A to myszką też mogę. Myślałem, że tylko spacją. Pyk, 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 pyk. Ej, a mogę tak cały czas? Ej, ma, mam nadzieję, że to jest... Co to leci? To to płynie tutaj, leci tak. Ej, ja chcę tą rybę. No, trochę ciężko. Dużo klikania. Fajnie, że można wszędzie, nie? Gdziekolwiek. Ej. A, przepis na wędkę precyzyjną odblokowałem. Dobra, to już mam. Coś lepszego chciałbym. Tej chyba jeszcze nie mam. No to o wiele szybciej jest. P, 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 P. Szybciej. Oscar Chihild. O, znowu jakaś wielko. No takie wielkie są najlepsze. Bo dużo warte, nie? A ja potrzebuję na wędkę lepszą nazbierać teraz. Silver Arowana, pięćset dwadzieścia trzy kilo.
Takie zwykłe to średnio, nie? Jakieś takie duże. O, coś widzę. Pup, pup. Te duże muszą być dużo warte chyba, nie? Jeśli nie będą, to naprawdę się zawiodę na tym. No, dawaj. Piraj. Ile? cztery tysiące kilo? Ej, dobra, fajne to jest tutaj. Szczerze, to jest lepsze niż y, łowienie ryb. Te dzidowanie ryb. Może coś lepszego tutaj znajdę? Halo, halo. O, kolejna. Wielka ryba. Te wielkie najwięcej pewnie warte są. Przynajmniej mam taką nadzieję, jeśli to tak działa. Noter Stackerhead. No bo te już widziałem, nie? One takie średnie są, te małe. A to co to jest tutaj? A zwykłe obozowisko. Nic ciekawego. Dobra, teraz y, tutaj już jest pełne morze. Chyba się, nie, chyba nie zatonę, nie? Mogę tu, a nie, tutaj już jest głębina. Nie da się biegać? Chyba nie. Dobra, już w tamtą stronę będę zmierzał. No i nie widzę już żadnych dużych ryb. Wszystkie wyłowiłem. O, jest duża, jest. Pup, pup. A jak spacją i, i klawiszem, no w sumie może i szybciej. Silver, silver arowana.
Dobra, teraz e, przydałoby się do tego gościa pójść, żeby sprzedać te ryby. Wait, z której ja strony jestem? Gdzie moja łódka? Chyba naokoło gdzieś poszedłem. Tutaj są chyba te ryby, tak. Ale nie widzę żadnych takich e, większych. Dobra, zobaczę, ile ja dostanę za to. Mając nadzieję, że sporo. Sprzedać, no. sześćset trzydzieści trzy. To trochę więcej niż... Yy, więcej niż yy, za łowienie, nie? A łowie, łowienie jest trudniejsze według mnie. No dobra. Tworzenie... Tworzenie, czekaj, krucha włócznia. To da się jeszcze jakoś inną? Nie. Można wytworzyć sobie. Albo stabilną za piętnaście. Co ja muszę tu zrobić? No nie wiem, może gdzieś ja muszę kogoś pokonać. Czy coś, żeby zdobyć z nich coś. Żeby zrobić tą włócznię. Dobra, może pozwiedzam trochę. Czekaj, mogę tu normalnie przejść, okej. To jest jakieś drugie obozowisko. Nie wiem, o co chodzi, okej. No i tam to jest jeszcze jakaś chatka. Zobaczmy, o co chodzi. Dobra. Siema, gościu. Stretch, coś tam. No, nic ciekawego. O, dźwięk się załamuje pod wodą. Wow.
Aha. Czyli można zginąć w tej grze, okej. Dobrze wiedzieć. Ale nie tracisz pieniędzy, to akurat dobrze. A, dwa tysiące ktoś ukradł, okej. To i tak nie jest jakoś turbo dużo. No, czekaj. Legendarny. <gasps> Large mouse foot, to i tak nie mam. Czekaj, chcę zobaczyć, ile on da mi. Czy on będzie chciał ode mnie te rzeczy? Zbieraj. O, nie. Czemu ja nie mogę tego sprzedać? What? O co chodzi? Stała ograniczone ryby. Ja nawet jej nie mam w tych e, pokazanych. W moim bestiariuszu. Jakby nie było. O, czekaj, zaginiona dżungla. No jest. I co? To ja nie mogę tego sprzedać. O, tysiąc siedem. Dobra, jednak mogę. O, te, ten z pięćset za to. Eee, to i tak nieźle. cztery siedemset. A to ile kosztuje? cztery, cztery i pół. Szczęśliwa, szybko. Dobra, to wezmę tą w sumie. To jest najdroższa. Szczęście sto siedemdziesiąt siedem procent. No, wydaje mi się, że jest chyba lepsza, no.
Teraz tak. E, jak ją wyposażyć? Tu mam szczęśliwa. I sprawdźcie, tu miałem szczęście zero, tu mam sto osiemdziesiąt siedem. No jest lepsze. O wiele. sto osiemdziesiąt pięć kilo mogę teraz wyciągać. No dobra, to... Yy... No okej. Ale o tym, jak ona wyciąga, przekonamy się w następnym filmie. Także na razie i cześć.